Witajcie przyjaciele w kolejnym materiale na kanale Forestowo. Jeśli oglądaliście ostatni odcinek pytań i odpowiedzi, to w tym miejscu nagrywałem odpowiedź na jedno z pytań, a tam za mną w tym czasie, kiedy ja odpowiadałem na pytanie, przebiegło całkiem spore stado dzików, o czym się zorientowałem dopiero w trakcie montażu. Także obserwujcie również tło, bo może dziki dzisiaj również się pojawią. No dobra, ale do rzeczy, słuchajcie. Na tym kanale pokazywałem i recenzowałem już wiele narzędzi, akcesoriów, które używam na co dzień, które mi się sprawdzają, które używam od jakiegoś czasu, także jestem w stanie z czystym sumieniem Wam parę słów o tych rzeczach powiedzieć. Były to narzędzia, czy tam elementy wyposażenia, które albo kupiłem sam, albo otrzymałem od producentów na testy. A dzisiaj z wielką dumą mogę chyba po raz pierwszy na tym kanale zrobić recenzję naszego produktu, który jest dostępny w naszym sklepie, który wytwarzamy sami w naszym zespole i z którego jestem niezmiernie dumny. No dobra, to co, intro i może coś więcej powiem o samej pile oraz o tym, skąd pomysł na nią, jaki jest jej rodowód, wymiary i tak dalej, i tak dalej.
To, o czym dzisiaj mówimy? Mówimy o klasycznej, ramowej pile do cięcia drewna. Pile, o której zawsze marzyłem. Zawsze taką piłę chciałem mieć, bo najbardziej kojarzy ona mi się z klimatami leśnymi, bushcraftowymi. Zawsze mi się styl takiego rodzaju piły podobał, to, że jest wykonana z drewna. No i że gdzieś tam przewija się na kartach historii, na kartach książek o tematyce leśnej, bushcraftowej czy outdoorowej, które miałem przyjemność czytać. No ale piła ta leżała, albo piła, która spełniałaby moje oczekiwania, o których przed chwilą wspomniałem, no leżała poza zasięgiem budżetowym. Były zwyczajnie te piły za drogie, wszelkiego rodzaju piły metalowe, składane z jakichś rurek. O ile pewnie są bardzo funkcjonalne, pewnie zabierają mniej miejsca po złożeniu niż ten oto sprzęt. No ale to nie było to, nie o to mi chodziło. Stąd też pomysł na wykonanie takiej piły samodzielnie. Pierwszy model wprowadziliśmy do sklepu rok temu, który wykonywałem sam, który był dość prostym modelem, ale znakomicie się sprawdzał zarówno mnie, jak i użytkownikom. No ale pomyślałem, że czas na coś bardziej zaawansowanego, coś bardziej stylowego. No i tak doszło do powstania tej oto piły ramowej. Tej piły już nie wykonuję sam, tylko wykonuje ją mój kolega z czasów licealnych, <laughs> Łukasz, który ma odpowiednie narzędzia do tego, żeby wykonać te wszystkie przefrezowania, otwory, nacięcia i tak dalej, i tak dalej. No i przede wszystkim dysponuje talentem do tego typu prac, którego mnie zwyczajnie brakuje. Piła wykonana jest z drewna jesionowego. Długość ostrza, które tutaj jest zastosowane, to 607 mm. Ostrze to marka BAHCO, ta od tych składanych rewelacyjnych pił. Ostrze wykonane jest z renomowanej stali huty szwedzkiej Sandvik. No i tu w tym przypadku mamy ostrze z zębami do cięcia drewna suchego, no bo takie drewno powinniśmy przede wszystkim w lesie ścinać i takie jest najczęściej do naszych leśnych, bushcraftowych aktywności.
Piła po może jeszcze jeden wymiar, wysokość piły to 31 cm, a ta przestrzeń tutaj, która na jaką głębokość jakby możemy ciąć drewno, to 16 cm. Także naprawdę pokaźnych rozmiarów pięki możemy tym ciąć. Myślę, że większe chyba nie są nam potrzebne w naszych leśnych przygodach. A nawet jeśli taki się trafi, to możemy zawsze pokombinować troszkę od dołu, troszkę od boku, naokoło i na pewno większy wymiar również uda się przeciąć. Piła po złożeniu, jeśli dobrze pamiętam, ma 60, znaczy pakunek, o którym za chwilę powiem, po złożeniu piły do transportu ma długość 63 cm, szerokość bodajże 14 i wysokość około 6. Taka piła przychodzi do Was w pokrowcu. O, uwaga. Stój. Dobra, plecak stoi. Przychodzi do Was w pokrowcu, oczywiście także wykonanym przez nas z wytrzymałej kodury. No mój pokrowiec nie ma, bo jest pokrowcem testowym, że tak powiem, prototypem, ale również na odwrocie Ewa wszywa pasek w systemie mocowania mole, także możecie sobie tą piłę przytwierdzić do plecaka czy do jakiejś innej części ekwipunku za pomocą pasków i w ten sposób połączyć ją z waszym bagażem. Dzięki temu, że piłę mamy w takim pokrowcu, rzeczy, które przynosimy w plecaku obok tej piły, nie zostaną zabrudzone czy uszkodzone przez ostrze. Moja piła, jak widzicie, jest już trochę zabrudzona, ponieważ dość intensywnie ją od kilku miesięcy użytkuję. No tak, żeby ją sprawdzić, przetestować, znaleźć jakieś mankamenty. Ja ją zachowałem w naturalnym kolorze, była zabezpieczona jedynie olejem lnianym. No, ja lubię, jak narzędzia, które używam, noszą ślady tego użytkowania, mają wtedy dla mnie większy charakter, są bliższe memu sercu i przywołują wspomnienia. Ale mówiąc teraz już całkowicie poważnie, jak sobie zażyczycie, oczywiście możecie otrzymać wykończenie w innym kolorze, możemy dla Was to zabejcować, możemy to zabezpieczyć olejem, możemy to zabezpieczyć lakierem, jeśli lubicie lakierowane narzędzia. Możemy też opalić i stworzyć takie bardzo fajny wygląd tej piły. Co jeszcze? No piła, sama konstrukcja, no chyba każdemu znana.
Mamy ostrze, które mocujemy w naszych rękojeściach. Mamy poprzeczkę w środku, mniej więcej w środku wysokości piły. No i za pomocą parakordu w tym wypadku i takiego tutaj drewnianego języczka napinamy całość. Te skrajne górne elementy czy końcówki naszych rączek idą do środka, rozpierają dół i dzięki temu mamy napięte ostrze. Piła jest naprawdę bardzo wydajna. Mieliście okazję ją widzieć na kilku moich ostatnich filmach. Tnie naprawdę fajnie, jak szalona. Troszkę czasu wymaga nabranie jakby nawet nie tyle umiejętności, co rytmu cięcia tą piłą, tak żeby ona nie podskakiwała, nie wypadała nam z naszego nacięcia, ale myślę, że po kilkunastu minutach użytkowania robi się to zupełnie odruchem naturalnym i bardzo fajnie się tą piłą tnie. Teraz może znajdę jakiś kawałek drewna, żeby zademonstrować Wam, jak to narzędzie wchodzi w drewno. No i oczywiście na pewno w filmie znajdzie się kilka czy kilkanaście przebitek z ostatnich wypadów, podczas których ta piła była użytkowana. A, jeszcze jedna ważna rzecz, która może Was interesować. Piła, tak jak ją teraz widzicie, z całym tutaj tym osprzętem, waży 715 gramów. No dobrze, mam tu kawałek powalonej sosny. Postaram się znaleźć w okolicy jeszcze jakieś twardsze drewno, żeby Wam pokazać, że również w materiale bardziej wymagającym piła bardzo fajnie, bardzo fajnie działa. To, na co warto, jeśli mogę parę słów odnośnie użytkowania, to na co warto zwrócić uwagę, to ten początkowy moment, kiedy zaczynamy nasze cięcie, tak żeby piła nam nie podskakiwała. Możemy też sobie na początku przytrzymać palcem, jeśli jest taka potrzeba. I gdy piła już złapie, to normalnie piłujemy. To ostrze działa w dwie strony, także zbiera materiał, wcina się w drewno zarówno jak podczas ruchu do przodu, jak i gdy przyciągamy piłę do siebie. Też na koniec, o, akurat nie zdążyłem. Na koniec cięcia warto też troszkę zwolnić, tak żeby te ostatnie ruchy były całkowicie przez nas kontrolowane, tak żeby nie przenosić dodatkowego napięcia na ostrze.
Piła jest naprawdę sztywna, stabilna, nie pracuje nam, sama konstrukcja nam się nie wygina, nie pracuje podczas cięcia. Gdyby takie rzeczy się działy, wystarczy ją bardziej naciągnąć i w ten sposób nadać jej większą sztywność. A słuchajcie, znalazłem kawałek twardego drewna, już je nawet przyciąłem, ale tamto ujęcie nie do końca mi wyszło, więc przetnę to jeszcze raz. Nie wiem, jaki to jest rodzaj drewna. Występują tu graby, więc możliwe, że jest to grab. No dobra, spróbujmy przeciąć ten kawałek. Ok. Jak widzicie, idzie to całkiem ładnie. Drewno jest równo przecięte. Także piła się sprawdziła. To chyba tyle o tytułem omówienia tego produktu. Mam nadzieję, że nie jest to zbyt agresywna forma reklamy, że nie czujecie się tym urażeni, ale słuchajcie, skoro mogę i chcę Wam opowiadać o produktach, które kupiłem bądź otrzymałem, z których korzystam jakiś czas i mogę coś na ten temat powiedzieć i mam nadzieję, że te informacje komuś z Was się przydadzą, to chyba tym bardziej mogę mówić o naszym produkcie wytwarzanym tutaj w Polsce na miejscu. Specjalnie dla Was, bo każdą piłę wykonujemy na zamówienie. Także możliwość dobioru tych opcji kolorystycznych, o których mówiłem, jest jak najbardziej dostępna dla każdego. Poza tym, jak mówi reklama w jednym z radii, który słucham, autoreklama nie hańbi. No dobra, to tyle ode mnie. Mam nadzieję, że ten film wydał Wam się ciekawy. Mam nadzieję, że ta piła Wam się podoba. Zapraszam do nas do sklepu. Wpadajcie na outdoorowe zakupy. Trzymajcie się. Do następnego razu.